W Kielcach dzięki współpracy Politechniki Świętokrzyskiej, Korony Kielce i Stowarzyszenia CK Sport odbyły się Mistrzostwa Województwa w teqballu, dyscyplinie stworzonej przez dwóch miłośników piłki nożnej z Węgier, którzy wpadli na pomysł, że piłkę nożną można kopać nie tylko na trawie czy parkiecie. Tomasz Brzoza.
Wbrew pozorom panowie wcale nie zapomnieli rakietek i nie pomylili wielkości piłeczek. To nie tenis stołowy, lecz teqball.
Gramy na specjalnie wyprofilowanym stole. Teqball narodził się na Węgrzech w 2014 roku, czyli jest to naprawdę młody sport, ale już bardzo szeroko rozumiany i w 120 krajach na świecie obecny.
Zasady nie są skomplikowane. Zawodnicy grają sety do 12 punktów.
Mamy trzy odbicia piłki, za każdym razem musimy grać inną częścią ciała naprzemiennie. Nie możemy dwa razy pod rząd przebić piłki na połowę przeciwnika tą samą częścią ciała. I to są takie tak naprawdę główne dwie zasady, żeby zmieniać te części ciała, którymi odbijamy. Oczywiście jak w piłce nożnej nie możemy używać rąk i dłoni.
W niedzielę w hali Politechniki Świętokrzyskiej rywalizowało 30 zawodników, którzy sprawdzali swoje umiejętności w singlu i deblu. Do Kielc zjechali nie tylko zawodnicy z regionu.
Przyjechaliśmy aż z Władysławowa, także mieliśmy do pokonania ponad 500 kilometrów. No ale jak widać w sumie było warto.
Bo razem z Pawłem Stępniewskim dotarli do finału debla, w którym spotkali się z duetem z Podkowy Leśnej.
Załóżmy, że jedna osoba z tej dwójki lepiej atakuje, a druga na przykład lepiej przyjmuje ataki i wystawia tą piłkę, dlatego jak najważniejsze według mnie jest ćwiczenie tych elementów, w których jest się najlepszym i wspólne zgranie, ponieważ właśnie te schematy naprawdę robią różnicę już w tym teqballu na takim światowym poziomie.
Teorię zamienili na praktykę i to oni pokonali w finale ekipę z Pomorza.
Ciężko było utrzymać nerwy na wodzy. Na szczęście mój kolega z zespołu jest bardziej doświadczony ode mnie. Troszkę mi pomógł opanować te emocje. Rywale byli bardzo wymagający. Na szczęście udało się i wszystko po naszej myśli przeszło sprawnie.
W meczu pokazowym wystąpił ambasador sportu, doskonale znany kieleckiej publiczności.
Dla młodych zawodników jest to sport, który uczy podejmowania decyzji, ale również techniki takiej użytkowej, którą można później wykorzystać na boisku. Wiele elementów przyjęcia.
W planach są już kolejne turnieje.